Czemu każdy ma nick host?
Restart, musisz grę zestartować po prostu.
Nie wiem, widzę tylko ciemny ekran. Odległe strzały z broni.
A jak się, jak się, jak się restartuje?
Też dostałem ten napis.
Ktoś mi przypomni? Jaka jest piękna komenda?
No chyba pod, es- pod escape'em masz chyba.
Nie, pod tyldą mam konsolę, jak mam wpisać? Chyba że pod escape'em.
I restart.
Server info. There's no server information. To wpisuję restart i nie działa.
O!
Oj, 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 mam sześćset pingu.
O, jest! Dobra, dołączyłem do Frytsona.
Super, ale ja mam ekran. O.
Jo!
Halo, halo, słychać mnie?
Halo, odbiór.
Ok.
Idziemy. Dobrze, przechodzimy grę.
O, voice chat naprawili. Dobra.
Naprawił się T F T.
Dobra, znaczy voice chat jest lepszy.
Dobra.
O! Ty!
Czekajcie, czekajcie, te, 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 test voice chatu, test voice.
Ała, jest kurwa taki ear rape, nie Wracajmy na Discorda, jest ear
Stary Jeffa!
Czekajcie mnie.
rape. Wracamy na Discorda, jest za duży ear rape. Mi kurwa uszy wybuchły.
Nie, jest dobrze właśnie.
Nie, nie wracamy.
Jest za, za głośno.
Jest dobrze.
Po prostu, po prostu to kun ogarnę downa.
To dajcie mi ustawić. No tak. E, Frytson, jestem za tym, żebyśmy wrócili na Discorda, bo voice jest tak chujowej jakości. Engara ledwo słychać, Alcora słychać podwójnie, Kunt ma ear rape, a ty brzmisz u mnie normalnie. Jako jedyny.
No to ja powiem tak. Stestuj... Okej, mam coś tak, możemy tak robić, ale jeśli kogoś nie ma w pobliżu twojego wzroku, to się nie odzywasz. Że to jak miało jakiś sens. Bo inaczej ta gra nie będzie miała żadnego sensu i po prostu będziemy dawali mordę.
No, w sumie rel. Dobra, chodźcie
No to.
Dobra, chodź.
Discord, chodźcie Discord. Wszyscy są? Nie, Alcora nie ma.
Chyba.
Dobra, chodź Alcor.
Już jestem, jestem.
Chodź.
Dobra.
Ogólnie Alcor, tutaj jedziemy do klatki dziewięć trzy dziewięć. Chodzicie na C. M- Musicie kucać. I iść powoli.
Nie, na kontrolu, na kontrolu, na kontrolu.
Kontrol. Na kontrolu. I nie puszczacie kontrola nigdy.
Tutaj w tym miejscu. Bo to... S...
Kunt widzę, że nie chce iść. Dobrze, Kunt wiadomo, z jakich powodów nie chce.
<laughs> Ogólnie Alcor to są, to jest klatka z psami.
O!
Ja pierdolę.
O kurde!
O kurwa!
E U N player.
No halo, ej, nie...
Go penta, go penta, go penta!
Ta gra jest niepoważna!
E, dobra, e, Fryta, grałeś w Containment, grałeś w Containment Breacha?
Co się w tym... Co się w tym momencie stało?
Nie mam bladego pojęcia. Jak Simpson nas widział?
E, to oni przywrócili mechanikę psów z Containment Breacha.
Co żeś zrobił?
Czyli psy już działają normalnie, czyli teraz jak widzisz psa, to masz stanąć w miejscu. Okej, czyli psy teraz...
E, albo go wyminąć, albo go wyminąć po prostu.
A stójcie, stójcie. Zobaczy was? Tak, żeby on was widział może.
Ale też res tego levela jest chujowy, tak czy jakbyśmy tu zrobili reseta.
Did you really think you could just walk out of here without me noticing? Get back. What the fuck is happening?
Nasza ulubiona postać.
Ty, fist... Ty, fistaszek.
Oh shit.
Ale on nie wygląda jak fistaszek, the fuck?
No niestety.
To on jest po, on jest po, on jest po tripie narkotykowym.
Ale scam.
No.
Boże, dźwięki każdego sprintowania to jest złoto.
Nie wiem, ja tu robię source engine.
O!
O!
Uuu.
W którą stronę wy poszliście, co?
O.
Co on robi? Ej!
On, rob, on robi Source Engine.
To działa.
Pomijając to, że się na niego patrzyłem cały czas.
On robi Source Engine, ej.
Ej! No to jest nonsens!
On robi Source Engine, kurwa.
Source Engine moment.
Może poruszać, kiedy my na niego nie patrzymy, czy kiedy my na niego
Właśnie on...
Nie, bo po prostu gra działa.
patrzymy?
Wiesz co, właśnie...
On nie może się ruszać, kiedy na niego patrzymy.
No. Ty, Alcor, żyjesz?
Znalazłem windę. Przynajmniej tak to wygląda. Siema, Fryta?
Alcor, bo to jest winda do psów ponownie.
No to wracamy na E U N E. Witamy w psiarni.
<laughs> No to wracamy na Eunę. Co mogę powiedzieć? Działa lepiej niż ostatnio. Nie, żartuję.
Czyli, czyli, przy, czyli przy psie musimy stać w miejscu, póki on nie odejdzie.
Tak, tak, najwidoczniej.
Najwidoczniej tak.
Ostatnio mogłeś nawet w niego wejść, będąc na crouchu i mam w ciebie. To kurwa nonsens, po prostu we mnie wleciał.
Rozjebałem.
Zjebałem.
Ja pierdolę, wystraszyłem się.
No i... Jajks, witamy w klubie martwych, Alcor.
Jak to jest?
Jajks. Masz, tak, masz sto sześć na plecach.
Naprawdę?
Na szczęście sto sześć nie jest aż tak O P, jak na wersjach, jak na Containment Breach normalnym.
O kurwa.
Nie wiem, o czym wy teraz mówicie.
Bo jest jeszcze taki, o no zajebiście, masz ten. Jest, jest ogólnie, są cztery S C P, dobra, cztery plus zombiak, które mogą cię uszkodzić jakkolwiek.
Lampy. Ale wchodzimy.
O nie!
Właśnie. <laughs> Chyba kurwa nerkowe.
Zdechłem.
Zginęli. Alcor jest tak, Fryton, Frytson właśnie dostał od sto sześć tak zwanej. sto sześć.
To, to, jest ten, to jest ten, co cię wrzuca do pokoju z wyjściami, tak?
Tak, tak.
Tak, i on cię tam teleportuje i on może ogólnie...
I da się stąd wyjść. Da się stamtąd wyjść, tylko trzeba umieć.
Da się stąd wyjść. Ja wyszedłem tam za każdym razem, jak na, na nagrywkach, za każdym razem wyszedłem.
Ja nie potrafię.
Yy... Problem jest taki ze sto sześć, że ona może przechodzić przez drzwi. I może dosłownie zrespić się pod tobą. Yy, dalej jest doktor Plagi, który po prostu cię atakuje i zamienia cię w zombiaka. Po prostu one shot. Yy, jest jeszcze zombiak, yy, którego spotkaliśmy na dole.
Did you really think you could just walk out of here without me noticing? Get back. What the fuck is happening?
O, koleżka.
Oh shit. Oh shit.
dziewięć trzy dziewięć, czyli te psy, no i jeszcze jest orzech.
Tak, o Orzecha już mówiliśmy. Jest jeszcze w teorii jeden, ale jest chyba nie dodany do gry. Jest jeszcze zero siedem dziewięć, który jest po prostu komputer, który otwiera i zamyka drzwi sobie. Okej, nie ma go tu.
Tu jest.
A gdzie jest Alcor?
Pamię... Nie wiem.
Jestem, jestem.
Nie ma go w tym. Brałem kartę.
To jest...
O nie, to jest event, to jest event, uwaga.
Bo jakbym tego nie wiedział.
Ale Alcor nie wie, dlatego mówię.
Jaki kurwa event?
Czyli nie ma go tu? X D.
Ale stary backup.
Bako.
Ty, ty, ty.
Idę, idę.
Mamy dwójkę.
Dobra.
Dobra, lecimy do ulepszarki w takim razie.
No ale dalibyście coś.
Mogę...
Ej, ja mam nowy objective, znajdź dziewięć jeden cztery trzy, dziewięć jeden cztery.
Ta dziewięćset
Mam
Jako bak.
czternaście to jest, ulep to jest ulepszarka.
znaleźć.
Tam ulepszamy kartę.
Jako bak.
Mam kartę pierwszego poziomu.
Jako bak.
Ja mam drugiego i...
Jako bak.
No co?
Jesteś czarny.
Okej,
Ej, znalazłem windę.
okay, to nie idziemy w takim razie do psów.
Nie, nie, nie.
S C P, S C P dziewięć jeden cztery.
Nie, do psów nie idziemy. W zasadzie...
Czyli to jest ta ulepszarka.
Znalazłeś już to? Ja pierdolę.
No, chyba?
Dobra.
Nie, gdzie jest Fryston?
Nie wiem. Dobra, to zróbmy objective chociaż.
Polasy.
Zróbmy cokolwiek. Jezus Maria, tam containmentów jest na dole. Jest! Mam dziewięćset czternaście.
Jest, dobra.
Bogu.
E,
trzy siedem dwa.
W trzy siedem dwa masz rad, jakieś useless przedmioty i w sumie tyle. To jest...
To otwierać to?
Jak chcesz, to możesz otworzyć, bo my i tak się ulepszamy. Nie mamy nic lepszego do roboty. I możesz pol- polutować tutaj. Tu flara jest teraz. Yo. To jest typo i możesz go zlutować tutaj w środku, chłop ma latarkę, to sobie wezmę. Yy...
Po śmierci na ciele nie ma zauważonych urazów.
No to plaga go pewnie zajebał.
Jak to?
Albo ta modliszka, która tu jest w tej klatce, bo to jest klatka modliszki, która się pojawia w kącie twojego ekranu.
No, może.
W Containment Breachu, ale tutaj jej nie ma w grze, jak co.
Ona nic nie robi, ona
Okay.
ale ona nie mordowała.
No ona nie mordowała, no po prostu ten.
W ogóle mam jakiś dokument trzy siedem dwa.
No to jest ta właśnie modlitwa.
No to to jest opis, to jest po prostu opis S C P.
A.
A na nim jest kod chyba. Alcor.
Gdzie jest kod?
Nie.
Nie ma kodu napisanego na tym?
Nie, to jest tylko w Containment Breachu, tutaj dalej, dalej tego nie ma.
Yy, karta. Weź kartę.
Boże, nie, to zapomniałem, że to tak, że to jest... Ucieknijmy razem.
Ej, jestem w ulepszarce, coś mi się stanie?
Nie.
Nie wiemy.
Nie, nic ci.
Staniesz... Z, z mojego rozeznania będziesz fine po tym.
<laughs> Dobra, to zbieramy itemy. Mamy trójkę chyba już?
Będziesz w porządku.
Kramanowi by się przydało.
Nie, nic się stało.
Dobra, mamy trójkę.
Mam kartę później.
Mamy kartę trzeciego poziomu.
A to daj mi zrobić kartę sobie, zrób
Dobra.
Ej, mi, ej, ja też chcę sobie ulepszyć.
kartę.
Tylko nie wiem
No
Włóż to
jak.
Poczekajmy,
wezmę.
to ulepszacie sobie.
poczekajmy.
Po prostu wpierdalacie te rzeczy na fajne.
No. No to trójka jest tylko potrzebna do ucieknięcia?
Yy, znaczy nie da się zrobić wyższej chyba. Musimy, zrobiliśmy trójkę.
Oj, mi się respi pod stopami.
Eee, ee.
O,
Dobra, pierdolimy. Do windy, do windy.
Nie mam, nie mam pieniędzy, zostaw mnie!
chodźcie, chodź- chodźcie.
Aaaa!
Kuźwa, straci...
Kunta to zostawiliśmy!
Kuźwa, nie mam karty ostatecznie.
Dobra, jest niezły ogar.
Wszystko, wszystko.
S? <laughs>
Wyrolowałeś go?
No i kręciłem się w tym w kółko.
X D. Yy, dobra. Esnaw jest dosłownie klocem, więc ja prowadzę. Mamy Snawa.
Wallhackiem jest.
Znaczy nie, ma po prostu wygląda jak kloc. Jakbyś w Paincie, kurwa, shitpost robił po prostu, tak to wygląda, to jest wyjście do heavy.
Aha. A działa chociaż czy nie?
A, musimy przełączyć tego. Musimy jeszcze przełączyć, wiecie co, chyba.
Tak.
Czy nie? X D.
No. A. Teraz idziemy do...
To jest schowek, to jest schowek, to jest czwórka!
Ten, kto ma wyższy poziom... Otwórz, otwórz to. Engar.
Co?
Ale ja to mam.
Gówno.
Mamy kartę czwórkę, X D. A nie to... No dobra.
Kurde, znalazłem to, znalazłem to pomieszczenie, gdzie jest ten, kurwa, elektryczny bziu, kurwa.
O.
Znalazłem to.
Jaki elektryczny bziu bziu?
No kurwa, jak w weselu masz komputer, że ci tam prądem kopie, jak chcesz przejść.
Mm, a, no to Tesla masz, to Tesla znalazłeś.
A, Tesla.
Pamiętajcie, że musimy znaleźć S C P zero zero osiem, bo nie wyjdziemy stąd.
A. A to jest entrance zone.
Checkpoint lockdown.
Containment system failure.
Musimy znaleźć S C P zero zero osiem.
Musimy zero osiem znaleźć.
zero zero osiem to który był?
To jest wirus.
To był taki gaz.
To jest taki, to jest wirus, to jest
To jest wirus, koronawirus.
O kuźwa.
koronawirus dosłownie. I trzeba go, ktoś musi założyć yy, strój hazmatowy i go zamknąć.
No.
O, jest gate.
U.
Nie!
O nie! sto sześć! To
Dobra, poczekajcie, ja za chwilę wrócę.
jest karta. Dobra, to ja wezmę i po prostu wyjdziemy.
No ja to... A pierdol się.
To jest piątka!
No mówię, że to jest moje, oddajesz mi to, ja to znalazłem.
Dobra, to masz, ja biorę czwórkę. A za tobą jest.
To znaczy, to jest moja karta. Ja pokazałem ci to otworzyć i nic nie robisz, bo niestety ja nie mam mojej karty.
Dobra, yy, zero zero osiem, zero zero osiem, szybko. Ale koc.
Ja pierniczę, on dalej za mną biegnie.
Yy, on on chwilę biegnie.
Nie, nie ma.
On chwilę biegnie z nami.
Zniknął. O kurde, jest.
Nie, on dalej jest.
On, on dalej jest.
On dalej za nami idzie. Bo to musimy po prostu się z nim plus... Ej, nie, nie, tam nie, tam nie, tam nie, nie tu, nie tu. Chodźcie za mną. Ten level jest kółkiem, możemy go rolować ile chcemy. Wygramy z nim na staminę, chyba że on zniknął.
O ja proszę.
I on zniknął, nie ma go. Dobra, pójdźmy tu.
Nie mam wrażenia, że ktoś się wykazał odpowiednią dużą ilością ryfu.
To jest ślepa uliczka, ale możemy coś... Dobra, mamy, jest! Mamy to! zero zero osiem.
Chyba, że tego S C P nie ma w grze nawet, no to wtedy nieważne.
O kurde, siema. Znalazłem was. Jo. O.
Jak to zamknąć?
Daj mi hazmata.
Szef.
Fryta, daj mi hazmata, to ja to zrobię.
My się kręcimy w kółko.
No tak.
Ale tego się nie da zamknąć.
No to jak się nie da? Czy ja może przetestuję?
Musimy znaleźć...
No i ja nie mam stroju, bo tu nie ma stroju.
Musimy znaleźć korona świrusa. To jeszcze kurwa gdzie on jest.
No to tu jest kor... To jest korona świrus, to gówno, które wychodzi z tego wenta.
To po co na ten wirus?
No żeby wyjść.
No rozumiesz, Kappa, że próbuję i się nie da go zamknąć.
To jest rzeczywiście.
Aha.
cztery.
Oj tam.
Spoko. Jak wyskoczę, to będę miał metr do podłogi.
Ale ty wie... <laughs> Nie dosłownie wróciliśmy znowu do entrance'a.
Prawie, prawie, dobra. To jest po prostu zbugowana klapa.
Ty, gdzie jest Alcor znowu?
Zamknąłem?
Tak, mamy, mamy, chodź!
Zamknąłem!
Mamy to, mamy to.
Spieprzamy.
Dobra, idziemy.
Ty, dekompotaminujemy go.
No właśnie po to tu przyszedłem.
<laughs>
O!
Ale łatwo. Łamacz kości udowej.
Ała.
Trzeba znaleźć tę szóstkę.
Łatwa gra, kurna. Dobra, teraz znaleźć resztę. Łatwo z nobem, esso.
Robię Source Engine.
Alcor, złapaliśmy tego, zamknęliśmy koronawirusa, chodź.
O, Alcor. Ta.
Ja pierniczę. A, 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 my, a mnie...
E, wszyscy jesteście razem. Jesteśmy wszyscy razem, czy co?
A mnie napadł ten, yy, kurwa plaga.
Nie.
Spotkałem go w Light Containmencie.
Jaks. To oni tu są, ej!
O, jesteście!
Ej, siema, siema!
Szybko, tu jest entrance.
PogChamp.
Czekaj, Alcor jest z wami? Jest, dobra.
Czekajmy na Alcora.
Tak, tak, tak. Jestem tutaj z wami przecież.
Dobra.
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 Lecimy.
Teraz modlić się byleby nie kluczyk był potrzebny.
Eee, to jest wyjście chyba. Tak, to może być wyjście. Po lewej teraz. Sprawdźcie lewą stronę.
Jest.
<laughs> Nie mogę!
Dobra, ale...
<laughs> Nie mogę!
Przeszliśmy.
No wszyscy.
Nie mogę!
I okazuje się, że idiota nie włączył nagrywania moment.
Nie, włączyłem, włączyłem.
No i szef.
Na pewno mam włączone. X D.
Szef to tak.
Chodźcie.
Łatwa gra. <laughs> Nie mogę.
Ale długo nam te nagrywki zajęły.
Jeszcze na... Jeszcze na dwie karty.
Zakładam, że jak wczoraj byśmy to robili, to byśmy tak szybko nie przeszli.
No.
Ale nie no, śmiesznie.
Koniec.
Ale szef.
Wszyscy uciekli.
Uuu, wszyscy uciekli.
Oddaję, dobrze.
Boże, ale dobra gra.
Świetnie się uciekało.
No i co?
Nie wiem.
Jak ci się Alcor gra podoba?
Chujowe to S C P. <laughs>
<laughs> To co? To co instalujesz S L-a?
Nie ma chuja.
Ej, bo jak...
Wiecie, co jest najlepsze?
No.
Na, ostatnio, jak robiliśmy z tego ucieczkę, nagrywaliśmy to cztery godziny.
Tak. A dzisiaj drugie podejście.
Pamiętasz, Kappa, jak ci powiedziałem... Te... Pamiętasz, Kappa, jak ci to mówiłem po nagrywkach, że teraz jakbyśmy zagrali, to byśmy to przeszli za pierwszym podejściem?
No.
Cztery, powiedziałem to dwa miesiące temu. Zrobiliśmy, pomimo utrudnienia, zrobiliśmy to w dwie.
<laughs>
Nie spotkaliśmy żadnego S C P przez całą grę.
Nie, znaleźliśmy tego. Dwa razy była, nie, trzy razy była sto sześć. Yy, była raz plaga w
A plagę wyklepa...
Ja, ja, trafi, Ja trafiłem na plagę.
Light Containment, nawet, nawet mrugacza nie było.
No.
Kuźwa mać,
Ja się goniłem z plagą przez...
Ja nie, tra...
kiedy, kiedy jeszcze zostałem sam.
ja nie
Ja remote'a
No.
trafiłem na nic.
przekręciłem i mnie plaga goni przez jakieś dziesięć minut.
A,
Ja nie trafiłem
No.
a jeden, jeden raz czarny się na mnie rzucił.
na nic, widzowie.
<laughs> No tak. A w porównaniu do poprzednich wersji teraz praktycznie się nic nie respi.